Uwielbiam smak i zapach świeżych owoców. To z nich powstają soki, które serwuję swoim gościom. Koncentraty naturalnych soków powstają poprzez wyciśnięcie tych owoców i odparowanie wody dla wygody i trwałości. To nowoczesna technologia, dzięki której zachowuje się smak, witaminy, błonnik i inne drogocenne dla naszego zdrowia składniki. Dzień dobry. Jestem szefem kuchni. Swoim gościom podaję wyłącznie najlepszej jakości soki i napoje. Dbam o to, by serwowane przeze mnie produkty były smaczne, świeże i nie zawierały sztucznych barwników czy konserwantów. Dlatego zaufałem marce Purena. Zarówno prywatnie, jak i zawodowo wybieram tylko zdrowe i sprawdzone produkty. Purena to soki, które smakują mojej rodzinie i bliskim. A teraz to dla Państwa przygotuję sok. Uzyskanie gotowego soku jest niezwykle proste. Użyję 100% koncentratu soku, który tylko uzupełniam wodą, mieszam i gotowe. Oszczędzam czas, pieniądze i przestrzeń magazynową, a produkty, które zamawiam, są dostarczane w wygodny dla mnie sposób. Soki Purena to produkty najwyższej jakości, a także spora oszczędność pieniędzy i przestrzeni. Powstają ze starannie wyselekcjonowanych owoców z najlepszych sadów, a produkcja koncentratu przebiega przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Spróbuj sam.